Siemano, a w dzisiejszym odcinku pierwszy z naszych tripów, cykliczne spotkania klasyków. Tam wybraliśmy się właśnie takim składem. T3 dubel kabina, wynajęliśmy lawetę i na pace umiejscowiliśmy naszego garbusa dziada 65 na rajdzie. Specjalnie zrobiliśmy niższą lawetę po to, żeby auto fajnie się prezentowało w trakcie jazdy i po to, żeby jedna osoba mogła spokojnie dwoma autami lecieć, żeby to fajnie i pięknie wyglądało. Udało nam się ogarnąć ziomeczka z dronami, żeby parę ujęć z dronów na stacji paliw zrobił właśnie on. Chcieliśmy na stacji paliw ogarnąć taką opcję, że nalewamy i do T3, i do garba wachę, ale niestety nam się nie udało. Udało nam się jedynie do garba zatankować, bo okazało się, że ma Żyda, więc zaleliśmy go za 150 i powoli wyruszyliśmy w podróż. Wskoczyliśmy na autostradę obwodnicę Mińska Mazowieckiego po to, żeby można z jazdy było kilka ujęć. Ostatnie ujęcie z postoju przed wjazdem na obwodnicę Mińska pocisnęliśmy w stronę Terespola. Pakujemy ostatnie graty, czyli naszą deskę, którą pomalował Rust and Fast, więc specjalnie zrobiliśmy slow motion, żeby fajnie wyglądał skład. Zawsze to było moim marzeniem, żeby taki składzik nagrać w trakcie jazdy i żeby to się właśnie tak prezentowało. Brakuje jeszcze plandeki na T3, ale to wszystko powoli szykujemy, żeby cieszyło to oko. I takich składów jeszcze na polskich drogach nie widziałem, więc będzie okazja popodziwiać. Pomógł nam też ziomek z kabrioletem po to, żeby kilka ujęć z jazdy nagrać. Właśnie te ujęcia wrzucamy do tego filmiku. Ziomek Sokół kabrioletem śmigał po to, żeby fajnie auta z jazdy wyglądały. Taki skład naprawdę rzadko się widuje na polskich drogach. I już pierwsze miejsce postoju w Mińsku Mazowieckim. Robiliśmy cykliczne spotkania klasyków, a potem przenieśliśmy się pod Pałac Dernałowiczów w Mińsku i tu również była druga część zlotu. W całości możecie zobaczyć na naszym Instagramie FuraAnca, jak wyglądał zlot i wydarzenie, a tak wyglądał nasz zestaw na to wydarzenie. Mamy nadzieję, że filmik Wam się podobał. Do usłyszenia, do zobaczyska i na pewno nie raz jeszcze się spotkamy takim lub większym składem na trasach. W następnym sezonie planujemy większą ilość zlotów. Dzięki za uwagę, pozdro, siemanara!